Spotykamy się w tym miejscu przed, a właściwie na nowym obiekcie, jest to jedno z boisk, nowoczesnych boisk. Spotykamy się tutaj, by uroczyście ten obiekt sportowy otworzyć i poświęcić. To jest szczególne wydarzenie. Po pierwsze dlatego, że po 15 latach od otwarcia sali gimnastycznej dziś otwieramy boisko wielofunkcyjne, na które z utęsknieniem czekaliśmy przez wiele lat. I chciałabym się podzielić taką swoją może osobistą refleksją. Otóż 5 lat temu, kiedy rozpoczynałam pracę w tej szkole, to tak naprawdę niewiele osób wierzyło w to, że w tym miejscu, gdzie tak naprawdę, powtórzę, było jedno wielkie kretowisko, trawa, no wyglądało to nieciekawie, więc niewielu, z którymi rozmawiałam, wierzyło w to, że to boisko zostanie wybudowane. I dzisiaj świętujemy otwarcie nie tylko jednego boiska, ale tak naprawdę kompleksu boisk, jak można już zauważyć. I w tym miejscu chciałabym złożyć serdeczne podziękowania dla byłej pani wójt, pani Raisy Rajeckiej. Dziękuję również za władze gminne, ówczesne. Dziękuję za pozyskanie tych funduszy, które sprawiły, że to boisko zostało wybudowane. Dzisiaj możemy się nim cieszyć. Serdecznie dziękuję. Jeśli chodzi jeszcze o boisko, to chciałabym powiedzieć, że zapewniam Państwa, że z tego boiska będą korzystali nie tylko uczniowie naszej szkoły, nie tylko młodzież Łubina Kościelnego, ale zapewniam, że z tego boiska będą korzystali również mieszkańcy okolicznych miejscowości. Bo tak już jest, że szkoła na wsi jest takim miejscem, szkoła i teren wokół szkoły jest takim miejscem sportowo-kulturalnym. I tutaj toczy się takie życie poniekąd i sportowe, i kulturalne. Ja ze swojej strony zapewniam, że to boisko nie będzie zamknięte na kłódkę, tylko będzie otwarte i młodzi ludzie będą mogli korzystać z tego, rozwijać swoje pasje, zainteresowania i po prostu być ze sobą, żeby się integrować. Drodzy uczniowie, W tym momencie chciałabym życzyć Wam, aby gra na tym boisku dawała Wam dużo radości, przyjemności, zadowolenia, ale żeby to też było miejsce, które prowadzi do sukcesów, dalszych sukcesów. I tutaj przywołam słowa świętego Jana Pawła II, patrona naszej szkoły. Sport jest radością życia, zabawą, świętem, a więc jako taki powinien być ceniony. I zawsze o tym pamiętajcie. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu pana Walentego Koryckiego, wójta gminy Bielsk Podlaski.
Wasza Ekscelencjo, czcigodni księża, drodzy rodzice i droga młodzieży. Przypadł mi w udziale zaszczyt otwarcia tego kompleksu boisk. W zasadzie powiem tak, no, zasługi mojej w tym nie ma żadnej prawie. Poza tym, że kibicowałem, natomiast tak jak pani dyrektor powiedziała, główny splendor i sukcesem tego efektu jest poprzednia wójt, moja poprzedniczka, pani Raisa Rajecka. I za to jeszcze raz z całego serca jej dziękuję, bo każda rzecz, która została zrobiona w gminie za poprzednich kadencji, to powoduje to, że ja będę miał łatwiej, bo pewne sprawy są załatwione. Przede wszystkim młodzieży, tego, abyście jak najwięcej korzystali z tego boiska, bo tak jak ksiądz biskup mówił na homilii, w zdrowym ciele zdrowy duch i trzeba też dbać o krzepę fizyczną, ale też i duchową. Więc wszystkiego dobrego jeszcze raz i dziękuję.
Ojcze, racz zesłać swoje błogosławieństwo na całą wspólnotę Szkoły Podstawowej imienia Świętego Jana Pawła II w Łubinie Kościelnym, która dzisiaj przeżywa dzień uroczystego otwarcia nowego kompleksu sportowego. Niech ta placówka stanie się miejscem kształtowania postaw i wykuwania charakterów młodego pokolenia Polaków, tutejszych mieszkańców. Niech Twoje odwieczne, Panie, błogosławieństwo towarzyszy w rozwijaniu sprawności fizycznej i hartowaniu ducha braterskiej rywalizacji sportowej. Niech nauczyciele wsparci Twoim błogosławieństwem będą mentorami i przewodnikami powierzonych sobie uczniów.
Niech ta szkoła promieniuje wzajemnym szacunkiem, dobrocią, poszukiwaniem prawdy i piękna, aby odkrywając prawa wszechświata, ukazywała Ciebie jako Pana i Stwórcę wszystkiego. Przyjmij, Boże, nasze modlitwy, które zanosimy przez Chrystusa, Pana naszego.
Это стадион и всех здесь учащихся, учащих, труждающихся, жертвователей во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Христос воскресе!
Воистину воскресе.
No, żeby nie popadali mi tutaj z słońca. Są młody dojście. O. O, niech ostatni będzie pierwszy, nie?